Cześć, z tej strony Paweł Olszewski, polygamia kropka p l. Mamy okazję pograć w Little Nightmares, czyli bardzo ciekawie zapowiadającą się grę niezależną, która będzie miała premierę już dwudziestego ósmego kwietnia na P C, PlayStation cztery i Xboxie One. Tytuł ten pojawił się w zeszłym roku na Gamescomie, aczkolwiek tak naprawdę był już znany od dawien dawna, bo od dwa tysiące czternastego roku, kiedy to funkcjonował pod nazwą Hunger. W międzyczasie zrobiło się o nim jednak bardzo cicho. Deweloper w międzyczasie pracował nad innymi grami, głównie dla Sony zrobił Little Big Planet na P S Vita, Little Big Planet trzy na P S cztery, a także Tearaway Unfolded na P S cztery. Także to był jego drugi projekt. Samo szwedzkie studio nie jest duże, bo ma raptem czterdzieści parę osób. No ale teraz, y, skrzydła nad projektem rozwinęło Namco. Namco zostało wydawcą gry i, i do premiery zostało całkiem niewiele czasu. E, jak widzicie, gramy w pełnym trójwymiarze. Ja byłem sam trochę tym zaskoczony, bo wcześniej nie śledziłem informacji na temat Little Nightmares i spodziewałem się takiego Little Big Planet, tylko że bardziej mrocznego, a dostałem bardziej coś w stylu Inside albo i Limbo. Jednak chyba Inside tutaj będzie ciekawszym porównaniem. Także gramy w trójwymiarze, nie ma tylko jednej warstwy czy jakichś tam dwóch, trzech ścieżek do, do wyboru. Dzięki temu zagadki są trochę trudniejsze, mamy większą swobodę poruszania się, no ale i tak najlepsza w tej grze jest fizyka. Fizyka spadającej szóstki, bo ta nasza bohaterka w żółtym kubraczku nazywa się Szóstka. Fizyka przesuwanych obiektów. Tutaj widzicie walizkę, którą właśnie muszę dosunąć do szafki, aby dosięgnąć do dźwigni. Wszystko ma tutaj swoją wagę, wszystko ma swój ciężar. Bardzo dużo rzeczy jest interaktywnych. Oczywiście jest to ograniczone w-, do tych najbardziej przydatnych czy potrzebnych elementów, czyli deweloperzy, z tego co zdążyłem zauważyć po tym niedługim udostępnionym przed premierą nam demie, deweloperzy starali się dać na tyle ruchomych elementów, żeby to naprawdę działało, ale jednocześnie nie przesadzili, czyli nie dali samych, samej interakcji dla interakcji, która mogłaby odwracać uwagę od tego, co jest najważniejsze, czyli od rozwiązywania zagadek, bo tak naprawdę ta gra jest połączeniem gry logicznej z platformówką.
W grze nie ma zasobnika, czyli czy inwentarza. Dwie nazwy brzmią strasznie dziwnie po polsku. Nie ma tego miejsca, gdzie się chowa przedmioty. Można coś złapać, przenieść, użyć, zużyć i zostawić w tym miejscu. Um, przypomina mi się tutaj The Cave, taka ciekawa gra platformowa, gdzie to trochę podobnie działało, choć tam było parę postaci grywalnych, tutaj jest jedna. Um, ale fajnie to wychodzi, fajnie to działa i bardzo przyjemnie się gra. W tym momencie, o właśnie, tutaj na przykład znowu jestem za mały, żeby doskoczyć do guziku z windą. Tam byłem wcześniej za mały, żeby gdzieś wleźć, musiałem sobie przesunąć krzesło. Fajnie jest to pomyślane. W Raymanie były tego typu poziomy, Rayman Origins, z tego co pamiętam, gdzie się biegało po, po jakiejś takiej nienaturalnie dużej kuchni. Tu jest troszkę ten klimat, ale dużo bardziej mroczny. Mamy też zapalniczkę. Właśnie jej użyłem pierwszy raz, aczkolwiek nie wiem, czy ona będzie do czegoś tam potrzebna poza rozświetlaniem po prostu mroku. Możemy zapalać jakieś świeczki, tego typu elementy, ale w tym demie nie było to potrzebne, nie było to niezbędne, aby gdzieś przejść dalej. Ogólnie sama fabuła nie zapowiada się jakoś super innowacyjnie, więc jestem ciekawy, co twórcy jeszcze wymyślili i czego nam nie powiedzieli przed premierą. No bo jesteśmy tą szóstką, taką małą dziewczynką, która znalazła się w jakimś tajemniczym, podwodnym świecie, gdzie się dzieją bardzo dziwne rzeczy, bardzo groteskowe rzeczy. Nie jest to może horror, a, a właśnie jakieś takie klimaty czy Tima Burtona, czy coś, coś w ten deseń. No i musimy z niego uciec. Jak to zrobimy? Nie mam pojęcia, czy możemy tego nie zrobić, czy może być game over, też nie mam pojęcia. O tej grze dosyć mało wiadomo tak naprawdę. Czemu nasza bohaterka zasłabła, czy właściwie niemal zasłabła była przed chwilą, to jest też ciekawe pytanie. Dlaczego nasza bohaterka je rzeczy, które do jedzenia raczej się nie nadają? Przynajmniej ja bym tego nie tknął. Ale teraz tak naprawdę dopiero zrobi się ciekawie. Robi się ciekawie i robi się niebezpiecznie, bo dotarliśmy do pierwszego przeciwnika, aczkolwiek warto tutaj dodać, że nie gram w pierwszy poziom gry. W siedzibie twórcy miałem okazję pograć w demko, które było tak naprawdę drugim etapem, czy drugim rozdziałem, z tego co zdążyłem zauważyć.
No tutaj mamy dziwne, nienaturalne coś z za długimi rękoma i związanymi oczami, co mimo wszystko nas jakoś wyczuwa i goni. Także trzeba się chować i trochę metodą prób i błędów próbować ominąć tego jegomościa. Sam poza kadrem kilka razy tutaj nie podołałem zadaniu, szczerze mówiąc próbowałem gdzieś indziej wskoczyć. Gra też nie prowadzi za rączkę, to jest ciekawe, że yy, interaktywne elementy nie świecą się z daleka jakimś jasnym światłem, nie pojawiają się ikonki, które by nam mówiły, co można złapać, czego nie można złapać, co można zrobić. Trzeba próbować łapać różne przedmioty i przesuwać, albo się na nie wspinać, albo czekać, aż przeciwnicy gdzieś pójdą, żeby im za plecami przemknąć. To jest ciekawe. Aczkolwiek wiem, że nie wszyscy takie gry lubią. Nie wszyscy lubią gry, gdzie trzeba skusić, bo bardzo ciężko jest przejść cały poziom za jednym zamachem, bo nie sposób też się domyślić, co akurat trzeba w tym miejscu zrobić, zwłaszcza jeżeli twórcy przygotowali dla nas jakieś niespodzianki. Tutaj widzicie, jak jednocześnie w trakcie kręcenia korbki prawym analogiem sobie trochę jeździłem, żeby rozejrzeć się po okolicy, no ale na nic to się nie zdało, bo tak i tak zostałem złapany. I dokładnie o tym mówiłem przed chwilką. Nie wiecie, skąd wyjdzie przeciwnik, nie wiecie, jak zachowa się jakiś element otoczenia. Także ta gra, mam wrażenie, że ta gra będzie polegała w dużej mierze na powtarzaniu tych samych elementów, czyli za pierwszym razem jej przejście może nam zająć x czasu, a za drugim razem, kiedy już wiemy dokładnie, gdzie iść, to dwa, trzy, cztery razy szybciej, mam wrażenie, to wszystko może trwać. I mam nadzieję, że w finalnej wersji będą trwały szybciej loadingi, bo jak słyszycie, staję na głowie, żeby <laughs> was zagadać, jak był widoczny czarny ekran. Gramy na P S cztery w kod przedpremierowy. No, trzymamy kciuki, aby trochę to zoptymalizowali. Dość gęsto rozstawione checkpointy są na szczęście, więc drugie podejście nie boli, ale też nie budzi takich emocji, bo już doskonale wiemy, jak się zachowa przeciwnik, wiemy, że musimy tą korbką kręcić już dużo szybciej następnym razem. No, było blisko, żeby mnie tutaj złapał. To pokazywane nam demko, właściwie demko, które mogliśmy pograć, jest troszkę innym fragmentem niż było pokazywane na Gamescomie w dwa tysiące szesnastym roku. Pewne elementy ma wspólne, jeżeli zajrzycie do naszej zapowiedzi, którą pisał Patryk na łamach Polygamii, zobaczycie pewne podobieństwa, jeżeli chodzi o opis poziomów. Aczkolwiek on spotkał się z ogromnym kucharzem, który był widoczny na przedpremierowych trailerach. Ja do niego nie doszedłem.
Gra ma mocno niepokojący klimat. Te spadające buciki, porozrzucane bagaże, walizki. Nie wiem, czy był to zamierzony efekt, czy ja sobie może tutaj trochę za dużo dopowiadam, ale dla mnie to jest klimat obozów i drugiej wojny. I tych bardzo, bardzo złych historii, gdzie była jakaś selekcja ludzi, gdzie z ludzi zostawały tylko no właśnie tego typu rekwizyty. Wymowa wymową to jest jedna rzecz, druga rzecz to jest świetna realizacja tego typu elementów. Niby błahostka, sterta butów, ale jak tam skoczycie postacią, to naprawdę czuć, że to są setki małych elementów ruchomych. Tutaj deweloper niezależny, ale tego Unreal'a czwórkę ma jednak dobrze opanowanego, no i dobrze opanowany klimat, bo widzicie, że po wskoczeniu do tych butów coś się dzieje. Szczerze mówiąc, bałem się zostać dłużej w stercie tych trzewików, żeby zobaczyć, co dokładnie mnie goni. Wolałem zostawić to już swojej wyobraźni. No i tutaj dochodzimy powoli do końca, przynajmniej końca tego fragmentu, który ja miałem okazję pograć. Wraca tutaj nasz znajomy, którego już raz nam się udało oszukać. No i tutaj niestety on oszukuje nas. I znowu wracamy do tego, o czym mówiłem na początku, czyli szukania rozwiązania metodą prób i błędów. Będziemy tutaj ginąć sporo. No nie jest to nic w stylu Soulsów, także nie traci się żadnej energii, żadnych punktów dusz, ale trzeba kombinować i, i jestem strasznie ciekawy, czy twórcy zrobią na tyle zróżnicowaną grę, żeby to nie zaczynało nużyć, bo jednak chociaż w tym momencie mnie te loadingi chyba najbardziej nużyły. Jeżeli one były, były szybsze, to to powtarzanie by aż tak nie irytowało. No póki co to jest jedyny element, który pozostawia u mnie lekki niedosyt. Cała reszta, czyli warstwa muzyczna, warstwa graficzna, fizyka, sam klimat gry, no jest to coś świetnego, coś, co w tym momencie wygląda na moje oko na poziom Inside. A Inside, jeżeli pamiętacie, było naszą grą roku na Polygamii dwa tysiące szesnastego roku, więc wcale bym się nie zdziwił, gdyby Little Nightmares znalazło się też gdzieś bardzo wysoko w grudniowym podsumowaniu. No ale to dopiero w grudniu, a premiera jest już w kwietniu. W jej okolicach spodziewajcie się u nas recenzji. I to byłoby chyba na tyle. Także na tym czarnym ekranie ładowania się z wami pożegnam. Cześć i do usłyszenia.